Witam wszystkich bardzo serdecznie. Za chwilę przekonamy się, kto otrzymał zdrapeczkę i ile wygrał w zdrapeczce. Także zapraszam do oglądania. Trzymamy kciuki, żeby były tutaj wygrane. Osoby, które wygrają, mają czterdzieści osiem godzin, żeby się ze mną skontaktować na Facebooku. czterdzieści osiem godzin od publikacji tego nagrania. Dobrze, zaczynamy. Zaczynamy od zdrapeczki Super trzynaście i ta zdrapeczka należy do Ewy Lipińskiej. Pani Ewa teraz trzyma mocno kciuki za siebie. My tutaj szukamy trzynastki dla pani Ewy. czterdzieści siedem, dwadzieścia jeden, czterdzieści, dwanaście, trzydzieści sześć, czterdzieści jeden i pięćdziesiąt osiem. Niestety nie udało się. Zdrapeczka Lucky Day. Ta zdrapeczka należy do Katarzyny Krym. Katarzyna Krym teraz trzyma kciuki. Wygrywające liczby to osiemnaście, trzydzieści pięć, czterdzieści jeden i czternaście. I czy takie liczby tutaj się pojawią? pięćdziesiąt siedem, dwadzieścia siedem, pięćdziesiąt cztery, dwadzieścia jeden, jedenaście, czterdzieści dwa, szesnaście, dwadzieścia trzy, czterdzieści trzy i trzydzieści siedem. No niestety tym razem się nie udało. Drapiemy dalej. Zdrapeczka Rajska Kasa należy do pani Małgorzaty Albrecht. Pani Gosiu, teraz pani trzyma kciuki. I szukamy palmy albo pliku pieniędzy. O, jest wygrana, jest palma. Na dzień dobry jest palma, proszę bardzo. Pani Gosiu, pani ma szczęście. Co tam dalej jest? Chmurka, zmienię drapaka. O, druga palma, ale proszę bardzo, no wygrana za wygraną. Aż to muszę normalnie zbliżyć, bo to jest nie do uwierzenia. Dwie wygrane już są w tej zdrapce. Cytryna, awokado, arbuz, ananas, słoneczko, Biedroneczka i, i rower. I sprawdzamy, ile wygrała pani Gosia. Wow! Pięknie, pięknie, piękna wygrana. piętnaście i dwadzieścia złotych wygrała pani Gosia. Gratulacje, ma pani czterdzieści osiem godzin od publikacji tego nagrania, żeby się skontaktować w sprawie wygranej. Super, gratulacje, ale się cieszę. E, przypływ kasy, przypływ kasy. Do kogo należy ta zdrapeczka? Do pani Justyny Maciejewskiej. Teraz pani Justyna trzyma kciuki. Wygrywają takie liczby jak siedemnaście, trzydzieści jeden, dwadzieścia trzy i dwadzieścia pięć. I co my tu mamy? osiemnaście obok. O! Muszelka, muszelka, jest muszelka. Znajdź muszelkę i wygraj przypisaną kwotę. No super, fajnie, że jest wygrana. Fajnie, że jest wygrana. Za chwilę sprawdzimy, ile dokładnie. dwanaście, szesnaście. Ja uwielbiam, jak się ludzie cieszą, także fajnie, że są wygrane. dwadzieścia sześć, trzydzieści dwa obok, dwadzieścia jeden, osiem, trzydzieści trzy i jedenaście. Ok, i muszelka ile dała? Jest dycha, dziesięć złotych. Super, super. Pani Justynko, gratuluję wygranej. Ma Pani czterdzieści osiem godzin, żeby się ze mną skontaktować. Dobrze, kolejna zdrapeczka. Walizka pieniędzy. Walizka pieniędzy i ta zdrapeczka należy do obserwatora. Obserwator z TikToka. Zobaczymy. Obserwator zawsze miał szczęście. Czy teraz szczęście też dopisze? E, wygrywające liczby. pięćdziesiąt trzy, szesnaście, dwadzieścia sześć i pięćdziesiąt sześć. Takie liczby tutaj wygrywają. A czy wygrają? No oby. Co my tu mamy? osiemnaście, czterdzieści jeden, czterdzieści cztery, pięćdziesiąt osiem, blisko, trzydzieści osiem, jeszcze pół zdrapki, dwadzieścia dwa, dwadzieścia dziewięć, czterdzieści dziewięć, dwadzieścia osiem i ostatnia szansa. pięćdziesiąt cztery obok. Niestety, no niestety nie udało się. Kończymy pustakiem. I ostatnia zdrapka, ostatnia zdrapka, owocowa osiem, należy do pani Aleksandry Nowicka. Pani Aleksandra Nowicka trzymała tą zdrapeczkę i teraz co to musimy znaleźć pod warstwą ścieralną? Ósemkę, albo czarną, albo zieloną. Także pani Aleksandra teraz trzyma kciuki i szukamy tej ósemki. Zaczynamy siódemką. Szóstka, dziewiątka, wszystko blisko, ale ósemki jeszcze nie ma. Dwójka, piątka, czwórka, jedynka, piątka, znowu jedynka i ostatnia liczba to sześć. No niestety nie udało się, ale i tak jest ekstra, fajne są wygrane. Także no co, widzowie, zostawcie łapkę w górę pod filmikiem i widzimy, słyszymy się w kolejnym odcinku. Dziękuję za oglądanie, pozdrawiam serdecznie.